Dzisiaj taki potwór. Alokazja Regal Shield z takimi pięknymi, dużymi liśćmi. <laughs> Udało się go złapać na promocji w Netto. Także jeżeli macie ochotę, to jeszcze w tym tygodniu powinny być dostępne. Ja złapałam taką z prawdopodobnie tutaj jeszcze trzema mniejszymi bulwkami, odrostami. I ten liściek piękny idzie. Ale on sobie jeszcze rośnie. Będzie więc tego rozmiaru, albo i nawet większy. Cudne. A teraz czas przesadzić tę bestię. I będzie misja. Jeszcze nawet nie wiem, czy przesadzam do hydro, a może bigos. Ugniatamy. Bulwa. <laughs> Znaczy korzenie. Pięknie wyrośnięta roślinka. Ops, no i mamy siateczkę. Dobrze, to grzebiemy. Co do założenia, jakie mam, to żeby wszystkie rośliny były w hydroponice. Ale alokacja bardzo pacuje hydroponika. Moje maluchy Silver Dragony przeniesione są i mają się dobrze. No ale to jest jednak duża roślina. I boję się, że mi odrzuci wszystkie liście. Z drugiej strony, no.
Mogę zacząć od tych maluchów. Nie wiem. A można też zrobić porównanie, bo w biurze naszym rachunkowym zostawiłam drugiego takiego potwora <laughs> i jego jutro przesadzę do ziemi. Do bigosu tak zwanego. No i zobaczymy.
I tak by można było zrobić porównanie. Tutaj w hydro, tam w bigosie. I znając życie moja, moja tutaj będzie gorzej rosła. Tfu, tfu. To w biurze to nikt się nią nie przejmuje.
Dobrze, kolejny etap. <laughs> Już część korzeni rozluźniona, ale tutaj mamy jeszcze sporo w środku bryły. No i tak z nią walczę. Paznokcie próbuję delikatnie gdzieś wepchnąć i wydłubać część ziemi. Mam też patyczek drewniany, także to też jest jakieś wyjście. Dobrze, no i wygląda to w ten sposób. Cyk. Ile się dało wyczyszczone. A teraz idziemy pod zlew. Dzięki oddzieliłam. I one pójdą osobno sobie. Plus jeszcze, <laughs> oj, dwie bulwki i taki jeden odrost. Zobaczymy. To pójdzie do perlitu. Dobrze. To tak. Na dno keramzyt i trochę kamieni takich a la Lechuza. Olitu. No i to da. Królowa i jej korzenie. <laughs>